Władze uniwersytetu wyróżniły studentów szczególnie zaangażowanych w życie kulturalne środowiska akademickiego. Wśród nagrodzonych znaleźli się członkowie klubów zrzeszonych w Akademickim Centrum Kultury. Tylko 10% studentów angażuje się w nadobowiązkowe formy aktywności akademickiej. Dostrzeżenie pozanaukowej pracy jest dla studentów bardzo ważne.
Nagroda jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ jest zasługą tak naprawdę każdego członka zespołu. Każdy dla mnie jakoś, każdy wnosi dla mnie coś ważnego. I to dzięki nim tak naprawdę jestem w tym zespole, tańczę, rozwijam się i bardzo się cieszę, że mogę dzięki nim zwiedzać świat tak naprawdę. Zwiedzać świat nie dość, że od tej części właśnie wyjazdowej, ale i świat taki swój, wewnętrzny, bo każdy z osobna ma inny charakter i dzięki nim mogę siebie sama poznawać.
Jest to bardzo miłe, że oprócz tego, że robimy to dla siebie i dla naszych, powiedzmy, najbliższych, jest to również zauważone przez władze uczelni i dostajemy takie nagrody. Nagroda, którą otrzymali tutaj wszyscy zebrani, składa się z takiej karty z podziękowaniami, z takiego dyplomu oraz albumu takiego na zdjęcia rodzinnego, gdzie na pierwszej stronie włożone są zdjęcia osób, które dostały te nagrody.
Opiekunowie chwalą swoich podopiecznych, twierdzą, że kulturą zajmują się sami pasjonaci.
Młodzież fantastyczna, o wielkiej energii i chęci do pracy, odkrywania nowych rzeczy, których wcześniej nic nie robili, którzy są na przykład w przypadku muzycznym niewykształceni muzycznie, ale chcą poznać coś nowego. Mam z Wydziału Budownictwa, z Wydziału Medycyny. To jest kapitalna przygoda pracować właśnie z takimi osobami.